Cześć, siemanko, z tej strony Mateo. Dzisiaj znajdujemy się na terenie dawnego lotniska w Radzikowicach. Już tutaj nie za wiele z niego zostało. Byłem tutaj już kiedyś, jest materiał na moim kanale, ale tu po lewej stronie mamy pewien schron, do którego spróbujemy wejść, jeżeli będzie w ogóle taka możliwość. I pochodzimy tutaj trochę, tak więc zapraszam Was serdecznie do oglądania. Tu właśnie mamy to pomieszczenie, o którym Wam mówiłem. Zobaczymy sobie mniej więcej z bliska, jak to wygląda. Mamy jakieś zejście. Tu możliwe, że nawet kiedyś były jakieś schodki, żeby móc tutaj wyjść. Najpierw sobie go obejdziemy po prostu dookoła. O, zobaczcie, jakie wielkie wejście. Zaraz sobie tam wejdziemy. Dobra, wejdziemy sobie do środeczka. Szarik również jest. Szariczku, ale czekaj, bo zaraz mnie przewrócisz. Wejdziemy sobie tutaj kawalątek. Zobaczcie, jakaś masa śmieci leży. Masa śmieci. O, i tutaj zaglądaliśmy z góry. To jest właśnie to miejsce, do którego zaglądaliśmy. Zobaczcie, to wszystko mamy. To pomieszczonko. A tu jeszcze mamy mm, zejście niżej. O, zajrzymy sobie tutaj, co mamy. Tam na wprost gdzieś mamy kolejne wyjście. No i tak jak mówiłem, jest to teren dawnego lotniska i zobaczcie, kształt tego schronu, czy bunkru też jest taki, one były takie owalne, takie jajowate właśnie. Tak to właśnie wyglądało. No i co? I co my tu mamy? Tutaj mamy jakieś ślepe pomieszczenie, a tu możemy po schodkach wejść sobie do góry. No i w sumie tyle by było z tego schronu tutaj. Tutaj mamy na górze wentylację. Ciekawe, co tu się pierwotnie znajdowało akurat w tym schronie. To lotnisko było wybudowane bodajże chyba w latach dwudziestych dwudziestego wieku.
Później zostało przekształcone bardziej na lotnisko militarne ze względu na, na to, jak się potoczyła cała historia. A później po zakończeniu drugiej wojny światowej wojska radzieckie tu też stacjonowały przez pewien czas i było to jakby też takie wcześniej jeszcze lotnisko pasażerskie. No i co, już sobie wyjdziemy na zewnątrz. Wychodzimy z powrotem, masa śmieci, masa popiołu, aż takie powietrze ciężkie w środku jest. Jeszcze wygląda z zewnątrz. Tutaj mieliśmy to duże wejście, tutaj mamy właśnie ten cały nasyp, w którym w środku byliśmy. No i patrzyłem na lidarze, to to już więcej takich całych obiektów nie zostało. Tam gdzieś są jakieś takie strzępki, yy, strzępki pozostałości po innych obiektach, jakieś, yy, jak to się nazywa, fundamenty, o, fundamenty. Już nic tam bardziej szczególnego nie ma. Tam już w odle- niedaleko mamy fabrykę. No i tu wszędzie na tych polach niegdyś był ten teren właśnie tego lotniska. Tam mamy linię kolejową centralnie na wprost. Przejdziemy sobie jeszcze tym lasem, może coś ciekawego jeszcze uda nam się zobaczyć. Tutaj mamy jakiś kolejny nasyp ziemny z betonem. Zaraz sobie przejdziemy dookoła, zobaczymy, czy gdzieś w ogóle jakiekolwiek tutaj wejście jest. Czy jest on zasypany. Opa. O, teraz jesteśmy na samym szczycie tego schronu, tego obiektu. O, zobaczcie, co my tu mamy. O, można tu było wejść sobie normalnie do środka. Czekajcie, zejdziemy sobie na dół. Zejdziemy sobie na dół. Tutaj mamy jakiś krąg betonowy. Tutaj mamy kolejne takie... Nie wiem, czy to jakaś wentylacja jest, czy co to jest. Na pewno jakieś drzwiczki kiedyś tu były lub coś takiego. Raczej ognia stąd nie prowadzono. A my sobie zajrzymy tutaj. Co tu mamy? Nie będziemy na dół schodzić, bo jakieś śmieci, w ogóle woda tu leży. Wody jest pełno, wilgoć. A zajrzyjmy sobie tam. To po prostu możliwe, że był kiedyś jakiś... Nie wiem, czy coś tam będziecie widzieć. Yy, jakiś zbiornik może to mógł być nawet wodny. Albo paliwowy. Ciężko mi na tą chwilę powiedzieć. Może ktoś z was jest bardziej biegły w tematach lotniskowych, to mógłby, mógłby mi podpowiedzieć gdzieś tam w komentarzu. Po mojemu to coś z, z jakimś paliwem będzie związane, że to może był jakiś schron paliwowy, zbiornik paliwowy, coś takiego, ale mogę się mylić. No i tutaj te, tych drzew jest dosyć sporo, tak jak mówiłem, ten teren lotniska był znacznie, znacznie większy.
Jest gdzieś tutaj masa właśnie tych pozostałych fundamentów, tego wszystkiego, ale tego schronu i tego obiektu w, w tym kiedyś wcześniejszym materiale nie nagrywałem, dlatego tu wróciłem, żeby wam je, żeby wam je pokazać. I w sumie chyba byłoby na tyle.